O, siema widzowie. Dziś ostatnia, szósta część, króciutka, bo brakuje jeden winek. Pokazuję wam to specjalnie. Mega się jaram, bo długo wyczekiwałem. O matko, tyle winów robiłem dziś. I został jeden. Specjalnie włączam nagrywanie. Mam nadzieję, że jest mikrofon. Jest. Jeden win mi brakuje. Chcę to zrobić jak najszybciej, bo naprawdę jestem już tym zmęczony. O. I, ale dobrze. Chodź tu. Myślę, że już tak naprawdę w tej rundce będę miał wina, bo chyba gram z ogarami. O kurde, ten funk ogarnia. Chodź tu. Mordo, nie obrażaj się. Mordo, nie regeneruj się. Okej. Okay. No i gleba. Hmm. Naprawdę, naszą trójkę sam porobił. No to jest wstyd. Czysty wstyd. Ja muszę ranować. Co? Jak ja zginąłem? Dawaj, Spike, proszę tego Broka. Robisz go. Proszę cię. Mm, jeden win to jest takie błaganie. Proszę cię, Spike. Spajkuś. Spajkuś, robisz go. Spajkuś, brawo ty. Jeszcze jeden win. Oho, ho. Eee, ale się jaram. Niezmiernie. <laughs> To się w końcu stanie. W końcu będę miał tego golda.
Nie mam ammo. Hmm. Mogło się szybciej ładować. Jeden winek, ja błagam. Na knockout mi się najlepiej wbija, zwłaszcza jak jest ta mapka, więc teraz grałem dużo. Bo jest właśnie ta mapka. Aha, czyli oni już nieraz grali ze sobą i widzę, że to się źle skończyło. Leży. To był jakiś nieogar ten Mechamortis, ale skinka miał pięknego. Au, au, au. Dawaj, brawo. Ała! To mnie bolało. I porażka. Proszę, no jeden win, niech to będzie ten win. Bo znowu jak nagrywam, to przegrywam, a jak gram sam, to tylko wygrywam. No, no ja nie wiem, czemu no to tak jest. Nie, nie rób mi tego. Leży. Dawaj go. Jest! Jest! Mam to. Jeszcze nędznik. Krakra. Nowy tytuł gracza Krakra. Ten tytuł może być teraz wyświetlany na twojej karcie bit na twojej karcie bitewnej. Oh my goodness. Akurat skończyła się ta mapka. To co? Profil. Gdzie jest karta bitewna? Tu. Poziom mistrzowski. A. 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 No to narazka. Cześć.